Uuu, i uwaga, mind control! <laughs> Nie, skaczemy! Nie, o nie, nie doskoczyłem nim, kurde! Kurde, dobra, ej. <laughs> Co tu się stało się? Spotykamy się raz jeszcze, ja i ty. Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś kontynuujemy w sumie naszą serię sprawdzania klas. Bardzo, ale to bardzo jestem zadowolony tak naprawdę z tego, jak wyszła nam ta poniekąd seria sprawdzania Rogue'a, gdzie sobie sprawdzałem przeróżne speki, no i podjąłem ostateczną decyzję, gdzie zacząłem tutaj jakby już przygotować mojego Rogue'a pod bycia moje, moim mainem tymczasowym na Legion. Zobaczymy oczywiście, jak to się potoczy. Te wszystkie odcinki znajdziecie w prawym górnym rogu, natomiast e, jakby seria przyjęła się na tyle, tyle ciepło, że postanowiłem jakby ten cały, tą całą miniserię nieco bardziej rozszerzyć i dziś pogramy sobie kolejną postacią. Proszę bardzo, to jest on. Dokładnie on. Wyobraźcie sobie, że tak bardzo dużo Battlegroundów grałem moim rogiem, że zdobyłem naprawdę niesamowicie dużo tak zwanych Mark of Honor, czy tam Honor, jak tam się oczywiście czytam. I w tym momencie przesłałem sobie te wszystkie e, marki i te znaczki i kupiłem sobie praktycznie cały gear, tutaj możecie zobaczyć na moim priestie i postanowiłem się pobawić. I o mój Boże, jaki on zadaje damage. Możliwe, że nie jest to klasa, która zabije cię na strzała, natomiast najprawdopodobniej jak wejdę na jakiś battleground i będzie dobrze szło, no to gdzieś tam ja znajdę się w topce zadawania obrażeń. I żeby tak przy okazji przedstawić wam tą całą klasę, byście wiedzieli mniej więcej, co oglądacie na tym ekranie, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Ogólnie ta mechanika całego tego Shadow Priesta polega na tym, że wszystkie nasze czary generują tak zwany Insanity. Insanity jest to nic innego jak po prostu szaleństwo, punkty szaleństwa. I w momencie, gdy osiągniemy te punkty naszego szaleństwa do takiego poziomu już takiego dosyć dużego, wtedy możemy tak naprawdę tą całą naszą, to nasze szaleństwo uwolnić, wtedy będziemy zadawać dużo obrażeń, będziemy szybciej atakować i tak dalej, i tak dalej. Szybko, proszę bardzo, talenciki, zróbcie sobie screenshota, jeśli byście chcieli. Ja jeszcze będę je oczywiście modyfikował, na razie tutaj to tak wygląda, proszę bardzo, zróbcie sobie screenshot i tyle. Rotacja mniej więcej wygląda tak, że nakładam sobie dwie dotki, jest tu Shadow Word Pain oraz Vampiric Touch. Vampiric Touch jest bardzo ważny, ponieważ on tutaj będzie nas leczył za każdym razem, gdy zada obrażenia, więc im więcej Vampiric Touchów mamy gdzieś tutaj na, na naszych celach, tym tak naprawdę więcej leczenia mamy dookoła, więc naszym celem przede wszystkim numer jeden jest to to, żeby rozrzucić po wszystkich celach dotki. Następnie używamy sobie różnego rodzaju czary, które tutaj sobie będą generować tam nasze punkciki, które tutaj zresztą widzicie w lewym górnym rogu i tak to się mniej więcej toczy, jakieś tutaj duchy lecą i tak dalej, zadajemy obrażenia. W momencie, gdy zaświeci nam się tutaj Void Eruption, możemy wtedy wybuchnąć i uwolnić tą całą, te, tą ca całe szaleństwo. No i wtedy warto na wszystkich celach albo przy na jak największej liczby celów mieć tak zwany Shadow Word Pain, bo w tamtym momencie, gdy użyjemy sobie właśnie tego Void Eruption, Wtedy wybuchniemy i zadamy obrażenia wszystkim celom, które mają założone ten, te, te Shadow Word Pain. No i w tym momencie tak naprawdę jesteśmy naprawdę w takiej furii atakowania, kastujemy, zobaczcie, naprawdę bardzo dużo czarów tutaj gdzieś dookoła, zadajemy bardzo dużo obrażeń i musimy tak naprawdę walczyć o to, by utrzymać ten nasz poziom Insanity, bo on cały czas, zobaczcie, że tutaj spada i gdy spadnie do końca, no to tracimy tą formę, tracimy obrażenia oraz speed. Ale zobaczmy, jak to będzie wyglądać na B G E. No dobra, jesteśmy, trafiamy w y, jakąś tutaj trwającą bitwę. E, najwyraźniej straciliśmy tutaj jedną bazę, nie wiem jakim cudem, ale okej, wszystko już odzyskaliśmy. Wydaje się być na razie wyrównanie, ale zobaczymy, czy będę w stanie przechylić szalę bitwy całej tej tutaj. E, udajmy się na Fel River, tam widzę, że się dzieje jakaś bitwa. Najwyraźniej tą bazę udało nam się przejąć i trafiłem chyba na moment, w którym nie ma nikogo do bicia. Albo może jest, proszę bardzo. Jest tutaj jeden koleś, tylko jego trzeba byłoby jakoś zatrzymać. Niestety e, Shadow Priest nie ma dużo czarów, które mogłyby zatrzymać dany cel. E, więc tutaj możemy sobie rozłożyć te nasze ataki. Proszę bardzo, jak najwięcej, żeby osób tutaj było. To jest trochę przerąbana sprawa, żeby tutaj to wszystko zabić. Nas... O, teraz będę miał przerąbane, teraz będę miał przerąbane. O, ja cię pierdzielę. Okej, teraz musimy dać Fear, rzucić sobie bańkę i zamienić się w bąka dosłownie. Zamieniłem się w pierda, teraz dostaję mniej obrażeń. To jest taka moja defensywna forma w ten sposób. Zobaczcie, że mogę sobie kawałeczek ucie- uciec. No i dajemy tutaj znowu, nakładamy sobie doteczki i takiego gościa tu będziemy sobie po prostu powoli pykać. Mamy Void Eruption, możemy sobie wybuchnąć i teraz jak zaświeci nam się Shadow Word Death, w tym momencie to oznacza dla kogoś śmierć. Mamy instantowe czary, które zadają bardzo dużo obrażeń i mamy ich dwa. Dwa charge, więc to jest naprawdę dosyć dużo. Na przykład tutaj mamy jakiegoś priesta, możemy sobie mu nałożyć jakby jedną dotkę, możemy sobie nałożyć drugą dotkę, dogonić go i uwaga, Shadow Word Death! No i koleś w sumie nie żyje, <laughs> jak sami tutaj widzicie. Więc najlepiej od razu nałożyć sobie Shadow Word Pain, bo w tamtym momencie, gdy nakładamy Shadow Word Pain, to on już będzie zadawał obrażenia. W momencie, gdy będziemy kastować Vampiric Touch i dopiero wtedy użyjemy Shadow Word Pain, no to stracimy jakby jedno czy dwa tyknięcia tego Shadow Word Pain w trakcie, gdy moglibyśmy ten. Teraz zobaczcie, że nakładamy sobie wszędzie na wszystkich tutaj sobie dotki dookoła i używamy Void Corruption, odpalamy moje, słuchajcie, yy, yy, te yy, cooldowny, jakie ja tutaj mam. Możemy sobie tutaj porozkładać jeszcze parę tych jakby czarów i gościu w sumie już tutaj dostaje pięćdziesiąt koła, nie żyje. Nie żyje jeden. Uwaga, zaraz tu będzie nie żył drugi, tutaj jest trzeci, niech on tutaj dostanie. BOOM! <laughs> Tak to mniej więcej wygląda i zobaczcie, że mamy już cztery kile i całkiem dużo obrażeń. Zobaczymy, czy pod sam koniec Battlegrounda będę miał dużo obrażeń. Plecki! Oj, robimy im plecy, słuchajcie, oj, robimy im plecy. Tutaj damy sobie Feara, żeby ten koleś tutaj uciekał w popłochu. I przy okazji użyjemy sobie naszych umiejętności. Opsa. No i gościa powoli sobie tutaj lejemy. Możemy użyć sobie tarczę i Shadow Word Death. Koleś nie żyje oficjalnie. Więc teraz rozrzućmy tutaj trochę tej naszej tak zwanej eboli, ja to tak w sumie nazywam. Może to jest nieładny termin, natomiast idealnie opisuje tak naprawdę to, co tutaj, to, co tutaj się dzieje. Teraz walczymy o przetrwanie tej całej naszej formy. Dostaliśmy stuna niestety.
Teraz możemy mieć trochę przerąbane, ale użyjemy sobie Fear. I odejdźmy kawałeczek. No i teraz mamy przerąbane. O nie, o nie. No i nie zdążyłem zamienić się w bąka. I na spokojnie tutaj we dwójkę przejmujemy sobie tą flagę. Nikt tutaj nie atakuje. W tym momencie oddaliśmy, znaczy bronimy jednej bazy, przejmujemy ją sobie, oddaliśmy flagę, bronimy, będziemy zaraz mieć trzy punkty. Całkiem dobrze ten Battleground wygląda. O, mamy tu jakiegoś gościa. To jest idealny, słuchajcie, cel, to jest idealny cel. Stój tu, ziomek, stój, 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 stój. To będzie super, to będzie super. Wracaj tu. No i teraz, uwaga, i Fear. Dobra, Fear, użyliśmy sobie na niego Feara. Mam nadzieję, że ten nic z tym nie zrobi. Kurde, zamieńmy w bąka. Okej, okay, przesuńmy go tutaj kawałeczek. Mind control. I o nie, nie zdążyłem nim zeskoczyć. Kurde, dobra, będziemy musieli go zabić po prostu w normalny sposób. <laughs> Ten Battleground jest wręcz idealny, żeby używać właśnie Mind Control. Jeszcze, e, ten, Boże, Arathi Basin byłoby całkiem ok. O, proszę bardzo, mamy tutaj tego Warriora. O kurde, ten mnie bije teraz, ten mnie mocno bije. Proszę mnie tutaj nie bić. Okej. Uuu, i uwaga, Mind Control. <laughs> Nie, skaczemy! Nie, o nie, nie doskoczyłem nim, kurde. Kurde, dobra, ej. <laughs> Co tu się stało się? Kurde, za wolno, kurde, zbyt wolno. Dobra, uciekamy, uciekamy sobie stąd. A, czas mu się odwdzięczyć, słuchajcie, czas mu się gościowi odwdzięczyć. I tutaj gościa trochę tutaj pokazać mu, gdzie raki zimują, proszę pana. No i tutaj rzucam jakimiś stormboltami. I tym razem, słuchajcie, nie da mu się tak łatwo. Użyjemy sobie tego. I go tutaj powoli, powoli będziemy łupać. Uwaga, tarczę sobie załóżmy. Koleś raczej szans tutaj nie ma z nami w tym momencie. Jak sobie teraz patrzę. Możemy teraz użyć sobie leczenia, Shadow Mend. No i do widzenia! <laughs> Nie ma, kurde, nie ma. Priest jest całkiem dobry, jeżeli chodzi o walki jeden versus jeden, chodzi o Shadow. Um, też bardzo, ale to bardzo dobrze znajduje się w sytuacjach, gdzie stoi sobie z tyłu, gdy wszyscy inni walczą i robią sobie gdzieś tam taki, e, powiedziałbym, mayhem po angielsku, tak to się nazywa, czyli po prostu rozpierdziel dookoła. I my stojąc z tyłu jesteśmy naprawdę niesamowici w momencie, gdy musimy zadawać obrażenia. Teraz sobie tutaj uleczmy się w sumie dookoła. Hopsa. Mamy znowu tego tutaj gościa. O kurde. On mnie chce, słuchajcie, ten koleś mnie tutaj chce bardzo pozabijać. To jest, słuchajcie, Warrior. To jest Warrior, Warrior Strong. Użył Feara. O nie, ter o nie, jeszcze gorzej. O nie, teraz umieram chyba w tym momencie. No i umieram. Nie.
No i wygraliśmy. W sumie mamy sześć killi. Obrażeń dużo nie zrobiliśmy w tym Battlegroundzie, bo nie mieliśmy tak naprawdę okazji. Do, dołączyliśmy nieco później troszeczkę. sześć killi to jest taki kill steal, ale zobaczmy sobie, jak pójdzie kolejny B G M. Dobra, mam nadzieję, że ten Battleground będzie fajny, ponieważ kurde mać, dwa poprzednie były tak po prostu niesamowicie słabe. Może i wygrywaliśmy nawet, ale... Ale no, nie, nie chce mi się tego pokazywać nawet. O nie. Tak przechodząc do podsumowania Priesta, bo e, na pewno powiem wam, że wiąże się tutaj z Priestem bardzo dużo rzeczy, które no nie są fajne. Przede wszystkim Priest ma bardzo mało przeżywalności, jak jakiś melas, zwłaszcza Rogue, czy jakiś Warrior się do was dorwie, macie przerąbane. Zazwyczaj macie przerąbane, dlatego na pewno muszę was poinformować o tym, że Priest to nie jest taka kurde maszynka do ka-, do zadawania obrażeń. Priest jest idealny w scenariuszach, gdzie po prostu możecie sobie stać z tyłu i napierdzielać. Walki jeden na jeden też są całkiem okej, ale jak już dochodzi do jakichś większych walk, no to wtedy może być przerąbane. No nic. E, w takim razie dostałem tutaj sleep, no nie będę sobie tego tutaj ściągał tutaj, niech będzie. Nikt mi tutaj nie pomoże. Ponakładajmy sobie, słuchajcie, te różne jakieś dotki na, na wszystkie targety, które znajdują się dookoła. One dzięki temu będą generować nam więcej naszego insanity. Teraz zobaczcie, nakładamy sobie na tego Warlocka. I tego Warlocka w sumie dojeżdżamy tutaj po kolei trochę i bum, nie żyje koleś. Tutaj też mamy jakiegoś typa. O, wlazł we mnie Rogue. To jest, słuchajcie, Rogue to jest najgorsze, co może was... Naj, najgorsze, co może was trafić. Dobra, nie żyje koleś. Aj, ten, ale ten mag ucieka. Dobra, umarł na szczęście. Na szczęście umarł. Ty, ja nawet kurde się nie skapnąłem, a tu prawie umarłem. <laughs> Patrząc na sytuację, jesteśmy zmuszeni, żeby przejąć tego minecarta, który jest u góry. Mam nadzieję, że uda nam się dojechać tam w porę i go przejąć przynajmniej. Nie wygląda, jakby ktoś tu był. W sumie to jest jakiś Shadow Priest i pewnie... O, jest, proszę bardzo, jest i Warrior. Dobra, pozbądźmy się w takim razie Warriora. O kurde, no to koleś tam został sobie. Wiecie, co jeszcze mu możemy zrobić? Gdzie ty? Gdzie ty? Wracaj mi tutaj do wody. <laughs> O kurde, uwolnił się. Jakim cudem? Chyba te obrażenia ten ściągnęły mu to wszystko. Ale nic, zobaczcie, włączył sobie tutaj jakieś defensywne cooldowny. Możemy teraz gościa w sumie dojechać, tak teraz sobie tak patrzę. Uwaga i boom, nie ma typa, wysadzony. Ej, ale tego minecarta, ja myślałem, że oni go przejmą. Ja cię, oni go nie przejmują, co za goście, nie stoją w tym obręczu. O mój drogi Boże. O mój drogi Boże. Tak naprawdę tym gościom, którzy są tutaj teraz na rękę jest to, żeby zginąć, wtedy sobie szybciej wrócą. No nic, to była trochę głupia sytuacja. To było, to było głupie. Zbierzmy sobie berserka i porozkładajmy trochę obrażeń gdzieś tu dookoła. A, tu nikogo nie ma. W sumie tu możemy coś tu przejąć. Patrzcie, tu na sto procent jest jakiś rogue albo druid. Nie ma szans, żeby tu nie było. Ten, ten koleś powinien włączyć Spectral Sight, żeby zobaczyć, czy ktoś tu jest.
I rzeczywiście tak teraz patrzę, że w sumie tak jakby nikogo nie było w sumie, ale warto walczyć w tym, w środku, w tym ringu. Proszę bardzo, bijemy tego gościa. Jeden, o i boom, nie żyje. Okej, on był sam tutaj. No dobrze, to dobrze, przejęliśmy tego karta, nice. A ten koleś powinien sobie już tu doprowadzić tego karta do, do końca, no chyba że jakby ktoś to jeszcze przejął, to by miał naprawdę niesamowite, poważne rozterki życiowe. Dobra, koleś tu się na nas rzucił. Najważniejsze na priście jest to, żeby trzymać właśnie dystans tutaj z przeciwnikami. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Okej, często właśnie trafiacie na takie sytuacje. Melasi są najgorsi, po prostu nic nie można im zrobić, ponieważ cały czas zawsze mają jakieś wyjście z sytuacji. I zobaczcie, tutaj dostałem już Pummel jeden. Koleś odpalił sobie jakieś tutaj umiejętności, więc mamy teraz generalnie przerąbane trochę. No chyba że uda nam się jeszcze tutaj zrobić coś takiego i się uleczyć chociaż troszkę. I teraz raz, dwa, jeszcze muszę przeżyć trochę. Koleś użył sobie defensywki swojej, ja też użyję swojej defensywki w takim razie. Dobra, mu zaraz to życie trochę powinno spaść, e, mam przynajmniej taką nadzieję. O, jest, udało się. Jakiś tutaj mag, co on tu robi ten mag? No i teraz w sumie nie mam, nie mam many. To będzie przerąbane troszeczkę. O, czy uda nam się tutaj to zrobić jeszcze? Czy uda nam się to jeszcze zrobić? Jeszcze tego gościa możliwe, że uda nam się, kurde, zabić, ale, ale będzie trochę trudno, ale będzie trochę trudno. Spellcast. Dobra, dostał trochę tutaj tego silence'a. Fear. I boom! I boom! I nie ma gościa. O, przeżył! Nie! Tylko nie to! Tylko nie to! Koleś musi zginąć. Jest, nie żyje! <laughs> O, jaka akcja! Dobra, jest, nie żyje. Rozkładamy sobie. To jest właśnie idealny scenariusz w sumie. Ale tutaj mamy trochę przerąbane w sumie przez tego typa. Zlokował mnie. Dobra, niech będzie. Niech będzie. Ten lock jeszcze tu może być. Musimy trochę się odsunąć. Dobrze, dostaliśmy tarczę. No powiem wam, że ten pojedynek tutaj będzie bardzo, ale to bardzo kruchy. Tak teraz patrzę. Dajmy im sobie Feara. I trzeba przytrzymać tego tutaj gościa. Dobra, jednego zabiliśmy. O, jest wózek odzyskany. No ta sytuacja, powiem wam, że była krucha strasznie. I dalej jest krucha. Zabiliśmy sobie gościa tutaj. Mind control. O, weźmy tego gościa. Monster Dudu. Musimy go wyprowadzić stąd. Musimy go stąd wyprowadzić. Proszę pana, proszę mi wyjść z klubu tutaj. <laughs> O, żeż w mordę, ale koleś musi być zły. Ale koleś musi być zły. Ech. Żyj, Nexos, żyj!
O, o mój Boże, ta akcja tu była niesamowita, to trzeba przyznać, to trzeba było przyznać. Nie żyjesz, koleś, nie żyjesz. Wow, wow, macka. No niestety, tak bywa, czasem trzeba przegrać, ale szczerze mówiąc jestem zadowolony z mojego wyniku. Jeżeli chodzi o damage done, jesteśmy naprawdę bardzo wysoko, pomimo tego, że w wielu sytuacjach po prostu e, ginęliśmy i nawet jesteśmy e, tutaj e, z takimi klasami obok jak e, Warlock, czy, czy na przykład jakiś tutaj, nie wiem, Feral Druid, Arms Warrior, są klasy, które zadają naprawdę potężne ilości obrażeń, e, więc wyszło całkiem fajnie moim zdaniem, wyszło całkiem fajnie. No nic, moi drodzy, ja wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za to, że obejrzeliście ten odcinek. Ci, którzy obejrzeli go do końca, są najlepsi. Kurde, super jesteście goście. W każdym razie takie, tak wygląda przedstawienie mojego Shadow Priesta. Jeszcze oczywiście będę się w nim bawił i zobaczymy, jak to tam oczywiście wyjdzie. Jeżeli wam się odcinek podobał, łapka w górę, proszę bardzo. A jak się nie podobał, łapka w dół. Bardzo zależy mi oczywiście na tych ocenach. No i przedstawiłem wam, co taki Shadow Priest potrafi zrobić i parę akcji było naprawdę bardzo fajnych. No ale nic, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć!